Sylwia Peretti odgryza się Lalunie Unique, tej pani rozmawiac nie bede, wideo. Nie jest wielka tajemnica, że nie wszystkie panie z obsady Królowych Zycia palaly do siebie nadmierna sympatia. Poza rozpadem przyjazni Dagmary Kazmierskiej z Edzia najglosniej bodajże bylo o konflikcie między Sylwia Peretti i Laluna Unique. Sylwia twierdzila jeszcze parę lat temu, że Laluna obrabia jej za jej plecami DP. Jak widać, czas nie uleczył w tym przypadku ran. Peretti po dziś dzień do Lalunę urazę. Dalsza część artykułu pod materiałem wideo. Przy okazji premiery jej autorskich perfum reporterka Pudelka zapytała Sylwię, co sądzi o przypadkach nieumiarkowania w korzystaniu z dobrodziejstw medycyny estetycznej. Na dźwięk nazwiska Laluny Peretti wyraźnie popsuł się humor. Nie chcę rozmawiać o tej pani. W jednym z wywiadów poczułam się urazona po tym, co powiedziała. To jest moje wydarzenie, a nie jej. To nie jest moja sprawa. Jeżeli ona się czuje dobrze w takim ciele, to ona ma się czuć dobrze w takim ciele, a nie ja. Przy okazji Sylwia wyjawiła, że praca nad sukienką, w której zaprezentowała się na premierze własnego zapachu, trwała dobre 2 tygodnie. W polaczeniu ze szpilkami stylizacja kosztowała ja prawie ośmiokrotność średniej krajowej. Po tym, jak nas okradli, wolę nie mówić takich sum. Sukienka i buty to jakieś prawie 40 tysięcy. Myślicie, że Laluna jeszcze jej odpowie?